Cześć, mówi Paweł Lenar. Witam Cię w kolejnym materiale wideo. Bardzo często dostaję od początkujących przedsiębiorców takie pytanie związane z tym, jakie wskazówki mógłbym im udzielić na początku drogi. Myślę, że zamiast udzielania rad i wskazówek komuś innemu, w dzisiejszym materiale podzielę się wskazówkami, które udzieliłbym sam sobie, gdybym mógł cofnąć się w czasie, na przykład o 12 lat. Więc załóżmy, że mam teraz 20 lat, zaczynam swoją karierę i pierwszą taką wskazówką byłoby to, aby jak najszybciej znaleźć dla siebie mocno wspierające środowisko, ponieważ możesz być naprawdę świetny, możesz mieć genialne umiejętności, możesz być specjalistą w wielu różnych dziedzinach, ale jeżeli nie jesteś we właściwym środowisku, środowisku, które ciągnie cię w górę zamiast ciągać w dół, to będzie tobie bardzo trudno pójść do przodu, więc środowisko jest bardzo ważnym czynnikiem. Znalazłbym sobie współpracowników, partnerów biznesowych, kolegów, którzy zachęcają mnie do tego, żeby robić więcej, którzy inspirują mnie do tego, żeby w pełni wykorzystać swój potencjał, żeby rozwijać biznes, żeby próbować nowych rzeczy, którzy podnoszą mnie, kiedy mam gorszy dzień, ponieważ w takim środowisku bardzo szybko będę w stanie pójść do przodu. Szukałbym też ludzi, którzy już mają te umiejętności i te kontakty, które sam chciałbym nabyć, ponieważ kiedy przebywasz w towarzystwie ludzi, którzy są kilka poziomów od ciebie lepsi, to bardzo szybko się rozwijasz. Więc to byłaby chyba pierwsza wskazówka: znajdź dla siebie dobre, mocne, wspierające środowisko. Druga rada, jakiej mógłbym udzielić samemu sobie, to jak najszybsze zdobycie wiedzy dotyczącej tego, w jaki sposób działają finanse. Więc jeśli chcesz odnieść w swoim życiu sukces finansowy, który jest bardzo ważny, bo w dzisiejszym świecie wszystko jest oparte o finanse. To jest po prostu krwioobieg gospodarki, krwiobieg świata. Nie ja wymyśliłem ten system, już w takim świecie się urodziłem i ty pewnie też, ale pieniądze są naprawdę bardzo ważne, a jeszcze większa jest wiedza związana z tym, jak tymi finansami zarządzać. A więc po pierwsze, wyobraź sobie, że grasz w piłkę nożną i finanse to jest piłka nożna, więc zawsze mamy atak i mamy obronę. Atak to jest zarabianie, więc musisz nauczyć się tego, w jaki sposób zwiększać swoje dochody, zwiększać swoją wartość, jak możesz generować różne rodzaje strumieni dochodów, więc jak zwiększać przychód, ale druga rzecz, również bardzo ważna, to jest obrona, bo co z tego, że potrafisz strzelać gole jak Lewandowski, jak strzelisz 5 goli, ale w tym samym czasie przeciwnik strzeli tobie 8. Wtedy nie wygrasz meczu i tak samo jest z finansami. Musisz zarabiać, ale musisz też chronić swoje pieniądze. Mieć koszty na wodzy i znać się przede wszystkim również na podatkach, bo jednym z największych twoich kosztów to są podatki i musisz wiedzieć, jakie rodzaje prowadzenia działalności, zatrudnienia pozwalają tutaj na największą optymalizację. Bo możesz bardzo ciężko pracować, bardzo dobrze zarabiać, ale większość owoców twojej pracy zabierze po prostu ktoś inny, a to, co ci zostanie, bardzo szybko się rozejdzie. Ciężko pracowałeś i minie 10, 20, 30 lat i tak naprawdę nic z tego nie masz, więc zrozumienie ataku i obrony jest bardzo, ale to bardzo ważne. A kiedy już obronisz kapitał, kiedy już masz pewien kapitał odłożony, to musisz wiedzieć, jak te pieniądze inwestować i pomnażać po to, żeby to pieniądze ciężko pracowały dla ciebie, a nie ty, żebyś pracował ciężko na pieniądze. Więc zrozumienie tych trzech strategii, atak, obrona, inwestycje, są kluczem do sukcesu biznesowego w dzisiejszym świecie. I to jest wiedza, której bardzo rzadko uczymy się w szkole, dlatego sam dałbym sobie taką radę, żeby jak najszybciej opanować zasady tej gry. I trzecia wskazówka. Skupiłbym się na rozwijaniu umiejętności kluczowych dla przedsiębiorcy. A przedsiębiorca to jest osoba, która powinna mieć wiedzę z różnych dziedzin. Wiedzę ogólną, ale z wielu różnych dziedzin. Nie tylko z jednej dziedziny, bo jedna dziedzina to za mało. Więc jakie umiejętności powinien mieć przedsiębiorca w XXI wieku? Musisz mieć wiedzę związaną ze sprzedażą, jak zwiększać sprzedaż, z marketingiem, zarówno online, offline, z budowaniem swojej marki osobistej. Musisz mieć wiedzę podstawową związaną z księgowością, z podatkami, z formami prowadzenia biznesu. Musisz mieć wiedzę dotyczącą spółek kapitałowych. Musisz mieć wiedzę również podstawową związaną z prawem. Zainwestowałbym również w naukę języków obcych, bo to jest coś, co zawsze się przydaje. Również bardzo ważne są umiejętności na przykład copywriterskie związane z tworzeniem różnego rodzaju tekstów marketingowych, bo one są dzisiaj potrzebne w zasadzie do wszystkiego, do każdego rodzaju działalności. Zdobyłbym też wiedzę związaną z zarządzaniem po prostu ludźmi, z delegowaniem zadań. To są rzeczy, których również nie nauczysz się w szkole, nie nauczysz się tego na studiach, może nauczysz się pewnych podstaw, ale musisz to zdobyć na własną rękę i to jest moja kolejna wskazówka. Zainwestuj czas w umiejętności, w rozwój umiejętności, które są dzisiaj na rynku niezbędne. Bez tych umiejętności, bez tej wiedzy będzie tobie o wiele trudniej się rozwijać, odnieść sukces, a nawet jeśli odniesiesz sukces, to będzie tobie trudno ten sukces utrzymać bez tych umiejętności. I moja czwarta rada: rób to, czego nie potrafisz jeszcze robić i przygotuj się na rozczarowania, ponieważ życie jest tak skonstruowane, że rozwijamy się tylko wtedy, kiedy robimy coś, co jest dla nas trudne, co jest niewygodne, więc jeśli nie potrafisz sprzedawać, boisz się kontaktu z człowiekiem, z klientem, zacznij to robić, znajdź organizację, znajdź miejsce, gdzie możesz po prostu to ćwiczyć. Jeżeli nie umiesz występować publicznie, znajdź sobie okazję do tego, żeby jak najczęściej występować publicznie. Jeżeli nie lubisz papierologii, nie lubisz liczenia, zapisz się na kurs z księgowości. Ja wiem, że to może być dla ciebie trudne i nie musisz stać się księgowym, ale bez podstawowej wiedzy związanej z księgowością to twoje możliwości rozwoju będą bardzo ograniczone, bo tak naprawdę nie będziesz widzieć tablicy wyników w twojej grze. Piąta rada, której mógłbym udzielić sobie, gdybym zaczynał swoją karierę. Na pewno starałbym się jak najlepiej wykorzystać czas, który mamy do dyspozycji. Ponieważ kiedy jesteś bardzo młody, wydaje ci się, że zawsze będziesz po prostu miał tyle lat, że zawsze będziesz młody, ale prawda jest taka, że czas nie stoi w miejscu, więc im lepiej wykorzystasz każdy dzień, który masz na rozwój, na naukę, na zdobywanie doświadczeń, na zdobywanie nowych kompetencji, na budowanie sieci twoich kontaktów, które w całym później twoim życiu będą bardzo potrzebne. Więc bardzo poważnie podchodziłbym do zarządzania swoim czasem, ponieważ wiem o tym, że możesz w przeciągu roku zrobić więcej niż ktoś inny zrobi w ciągu 5 lat. Im lepiej zarządzasz swoim czasem, tym szybciej zaczniesz cieszyć się takim życiem, o jakim marzysz. A jeżeli będziesz to odkładać na bliżej nieokreślone jutro, to może się okazać, że przez wiele lat będziesz dreptać w miejscu i nie pójdziesz do przodu. I to są te najważniejsze rady, które udzieliłbym sobie, gdybym cofnął się w czasie. Więc gdybym miał to doświadczenie i wiedzę, którą mam dzisiaj, a byłbym młodszy o 10 lat, to właśnie w ten sposób chciałbym pokierować swoją karierą.